Jej, to już jest. Przyszedł mój nowy plecak, dziewczyny. Co? Każdy mnie zawsze budzi. No, mnie też. Ty mnie wczoraj obudziłaś. Patrzcie na mój nowy plecak. Ale jest piękny. Nie jest piękny, ja bym go chciała mieć. Zamówiłam go. Zamów mi też. No właśnie, to był ostatni. Ostatni? No tak. Ja ci dam ostatni. Dawaj go. Nie, to mój. Z nowej kolekcji ubrań. Pa. No, fajny. Mhm, tak, pa. Ach, za kilka dni idę do szkoły z takim brzydkim plecaczkiem. No przecież jest piękny. Nie jest ładny. Jest ładny. Chodź, przebierz się i chodź na śniadanie. No kto nam niby zrobi śniadanie? No siostrzyczka. Ja już od niej nic nie chcę. No weź sobie tablet i chodź. Mm. Pójdę się ubrać. Idźcie na dół. Czas się ogarnąć. Ubieram się w moją ulubioną nową kolekcję ubranek. Spinkę też. Czas się umalować. Muszę użyć wszystkiego. Róż do policzek, puder. No dobra. Czas się umalować. Okej, tutaj na rączki kremik, na nóżki, usta. Czas się umalować. Pięknie jest. Teraz puder na policzki, albo nie, na twarz. I teraz, teraz róż na policzki, na jeden i na drugi. Zobaczcie, nawet działa. Ach, mój ulubiony krem do twarzy. I tutaj jeszcze na ręce utrwalacz. I mogę się przepakować na spokojnie do mojego nowego plecaka. W sumie by, też bym zmieniła back to school. Hmm, mam pomysł. Pójdę na chwilę do sklepu.
Gdzie idziesz? Do sklepu na chwilę. Okej. Jestem. Co masz? Mm, takie tam rzeczy do szkoły. Ładnie wyglądasz. Dzięki. Ten plecak ci nawet pasuje. A pokaż, jakie masz rzeczy. No to mam taki zeszyt. Książkę to już miałam. Zeszyt kolejny. I dwa ołówki. No fajne. Ile za to na to dałaś? Ze stówę. To mało. No wiem właśnie. Dobra, schowam ci, żeby nie było. No jest pięknie. Zobaczcie, jak się prezentuje. A mogę ten plecak zabrać? Weź sobie z ołówkiem. Ołówek możesz sobie zostawić. No dobra. Piękny plecaczek. Teraz do mnie pasuje, zamienimy się. Tak, twój jest za ładny. No dobra, chodź na śniadanie. U, śniadanie zrobiłyście? No właśnie, ty nam zrobisz. Wiedziałam. <clears throat> Co się stało? Nic. Wszystko dobrze. Ja nie robię śniadania. Ja też. Co? Dawaj to. Hm, możesz chociaż pozamiatać. O, dziękuję. Daj, ja wolę zamiatać niż śniadanie robić. Nawet nie mamy co zjeść. O Boże. Nieważne, co tam jest. Co ja mam wam zrobić? Mi zrób parówkę. Dobra. Niech się robią parówy. A to parówy. I tu pokroić. To też umiem gotować. Już? Nie, robi się. A, dobra. O, już się. Ziemniaczki. Tam. Niech się umyją. Parówy. Jedna parówa. Druga parówa, trzecia parówa, czwarta parówa.
No nie spada mi wszystko. To rodziców już nie będę robić śniadania. Oni se zjedzą kiedy indziej. Ja to parówę zjem. Okej, jest. Tam już nic nie ma. Parówa? Nie. Dobra, zamieniamy talerz. No, zamieniamy talerz. Super. O, pięknie jest. Proszę śniadanko, byś przyniosła. Nie przyniosę. Zachowujesz się jak dwuletnie dziecko. Spadaj. Nawet sobie nie przyniosła. No nie. Nie no, wcale sobie nie przyniosła mnie. Oj, weź już przestań. No to co, mogę zjeść dwie porcje? Nie, po prostu zapomniałam. To mi zjeść. Botko. No już, wcześniej to mój. Trudno. Ech. Fuj, za dużo keczupu. Ech, zjadłam. Kto ostatni zjadł? Kto środkowy zjadł? O nie. Mhm. W sumie ty zjadłaś pierwsza. Środkowa. O, nie, nie, ja nie zjadłam. Hm. Dobra, chociaż zmywać. No, trochę sobie pozmywam, tą rękę wyćwiczę. Ten film nie miał polegać na myciu, myciu naczyń. Ale chyba jednak będzie. Już. Jeszcze pranie robić pewnie będę musiała. A i wiesz co? Możesz zrobić pranie. Mhm, wiem. Mhm. A wiecie co? Ja sobie jednak idę na shopping. Beze mnie? Hmm? Hmm. O, chyba wróciła. Jesteś? Tak. O, dużo rzeczy fioletowych. W końcu mam challenge. Naprawdę? Mm, oddasz sukienkę? No dobra, pożyczę ci coś. O, i co masz? Widzę, że masz zabawkę, to pewnie dla mnie, hihi. Mam nową zabawkę od siostry. To nie dla ciebie. Jak to nie dla mnie? U, energetyk. Nie możesz pić. Nie masz osiemnastu lat. Nie mam osiemnastu lat. Ale to i tak nie na dziś, to na jutro. Idę to zanieść. Widziałaś się? Hm.
Robicie ze mną challenge? Tak, tak. Ej, hmm, chodź na balkon, na dwór. Co? Nalej, nalejemy wody na, do pistoletu i ją sprankujemy. Tak, dobry pomysł. Jak będzie spała. Mhm. Chodź, nalejemy. Nalewa się. Jest. Zobaczmy, przetestujmy. Działa. Chodź. Jedzie na górę. Ta torba jest niepotrzebna. Wolałabym to gdzieś włożyć. Ale no dobra. Postanowione. Dzisiaj idę spać wcześniej. Wiem, że jest dopiero siódma. Teraz chodź. Jedziemy. No chyba to nie to piętro. Wiem tam, wiem. U. Bu, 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 bu. Obudzimy tak mamę i tatę. Oni śpią? No, urwali sobie drzemkę. Zobacz, mama już jest ubrana. A tata się przebrał w piżamę. Mhm. Dobra, chodź. Ale będzie śmiesznie, musimy to nagrać. No i wrzucimy na kanał. Tak. Ja będę nagrywać. Sorry, że tak głośno. Okej. Mhm. Dobra, dawaj. Włączyłam nagrywanie. Co wy robicie? Jest dobrze? Mhm. Co to było? Nie wiem. Mały płacze. Wojtuś, Wojtuś, nie idź tam. Co wy zrobiłyście? Pa. Tak wcześnie spać. Dobra, my też idziemy spać. Okej, zamiana. Pa. Jeśli wam się film podobał, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Dokładnie nie wiem, o co w tym filmie chodziło, ale to jest szalony w końcu dzień, więc dużo się dzieje. I zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!